Steps, all is provided.
Żelazny ptaku, nadchodzę. Kurwa, włosy mi się popsuły. Wyglądam jak Denzel, ten co śpiewał You Got To Know Camper Up. Jesteśmy w Rzymie, w stolicy Włoch, kraj taki ogólnie. Za dwadzieścia, dwadzieścia minut temu jakieś dotarłem z, na dworzec główny tutaj, z lotniska. Zapłaciłem pięć euro. Teraz idę piechotką do swojego hotelu i ogólnie powiem wam, że poruszanie piechotką po Rzymie jest zajebiste. Tutaj wszystko jest ciekawe. Bo kurwa trąbią i mozzarellą napierdala wszędzie. Jesteśmy już na Melinie. Ogólnie biorąc pod uwagę, jak to wygląda, ile mnie to kosztowało do jakości, to jest naprawdę kozaczek. Za pięćset czterdzieści złotych mam własną łazienkę, będę mógł sobie żygać. Zaraz wódkę będziemy pić. Jest mało miejsca, ale wiaterek przestronnie, z uśmiechem i z widokiem na jakiś tam kościół. Ja nie wiem, kupuła jaka? Chuj wie tam. Bazylika Świętego Piotra. Ludzi w chuj jest. Całe kurwa Chiny się zebrały i połowa Europy co najmniej. Sami Polacy, ale plusik jest taki, że jest świetna temperatura. Można sobie chodzić w bluzeczce, jest jakieś szesnaście stopni, a jest środek grudnia, także to jest kurwa kozak. Witam, cztery godziny śmigania po Rzymie już za mną. Jesteśmy teraz w ogrodach Borghese, czy chuj wie jak się to wymawia. Na chwilę sobie usiadłem, a jakiś ziomeczek robi akurat koncert lat osiemdziesiątych. E, taka rzecz warta uwagi. Uważajcie na mafię Senegalczyków, czy nie wiem. Była taka akcja, że mnie pan zatrzymał i powiedział, że mam zajebiste buty. Bo mam zajebiste buty, no nie ukrywajmy, są świetne. I powiedział, daj mi rękę. Finalnie efekt byłby taki, że jak dałbym mu rękę, to wpierdoliłby mi tą bransoletę na rękę i kurwa kazał płacić pięćdziesiąt euro i powiedział, że jak nie da, nie, to by, to by połamali mi nogi, sprzedają wszystko, selfie sticky, powerbanki, kurwa. Dzień drugi. Dzisiaj troszeczkę bardziej zorganizowanie bym powiedział. Idziemy do Koloseum. Już mam wydrukowane bilety. Koszt to był jakieś sześć euro, ponieważ cztery euro płaci się za rezerwację, a przez to, że jestem młodym, szczerbatym chujozem, zapłaciłem tylko dwa euro za bilety, bo do dwudziestego piątego roku życia macie zniżkę do bilety. A co do Rzymu, taka ciekawostka, mają tutaj wina w pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Można sobie wziąć taki kartonik do pracy i być szczęśliwym człowiekiem przez resztę dnia, także fenomenalne. siedemdziesiąt eurocentów. siedemdziesiąt eurocentów. Tyle kosztuje szczęście. dwieście pięćdziesiąt mililitrów szczęścia. Tak wygląda kolejka do Koloseum.
W sumie to nie jest tak źle, jakieś pół godzinki czekania w kolejce i bez problemu możecie się dostać mimo wszystko. Ja wolałem sobie zarezerwować bilecik wcześniej, zapłacić te cztery euro i mieć pewność, że, że jednak się dostanę do tego Koloseum, bo gdybym się nie dostał, to bym kurwa się zapłakał na śmierć, a to byłoby smutne. Słuchajcie, mam zajebisty patent na Senegalczyków. A ogólnie podchodzicie do nich wypiersi i mówicie, że mają nice shoes, nie? I wtedy, wiesz, on już zaczyna gadka szmatka, pyta się, skąd jesteś. Mówisz Polska, nie? On mówi, o, Lewandowski, a ty don't know Lewandowski, only Jan Pablo Juanito, the football player F C Vaticano, nie? I on już się wtedy przegrzewa, mu, styki mu się przepalają i idzie do normalnej roboty. Musicie spróbować. Witam. Właśnie idziemy do wyjścia z całej Trójcy Świętej za dwa euro, czyli z Koloseum, Forum Romanum i Palatynu. Jest godzina szesnasta. Zacząłem wycieczkę i chodzenie o godzinie dwunastej mniej więcej, gdzieś o tej godzinie weszedłem do, do Koloseum. Także naprawdę, jakbyście byli kiedyś w Rzymie i chcieli odwiedzić to miejsce, to koniecznie weźcie wygodne buty, bo kurwa kilometrów i kroków zrobicie jak Jezus na drodze krzyżowej, także jest mega męcząco, ale warto. Mm, taki pro tip w off-sezonie, czyli teraz, kiedy ja jestem w grudniu, nie ma chyba sensu kupywać na rezerwację, ponieważ i tak te bilety dostaniecie. Nie wiedziałem tego, byłem głupi, ale chuj tam, człowiek na błędach się uczy, bądźcie mądrzejsi ode mnie i po prostu nie bierzcie rezerwacji, nie bo szesnaście złotych, wydawać więcej, kurwa, kto by to pomyślał, okradli mnie. Byłem w zajebistej restauracji, muszę się wam pochwalić, jaką Żydówę odjebałem. Za dziesięć euro zjadłem sobie bruschettę, zjadłem sobie margaritę, jeszcze kurwa deser do tego, czyli w przeliczeniu czterdzieści trzy złote. Kurwa, zwłaszcza, że kurwa ta pizza to nie jest kurwa jakaś pizza z dżemem, tylko normalna margarita z mozzarellą, z pomidorkami. Fenomenalna sprawa. Jeśli chodzi o ceny jedzenia, to w Rzymie jest, powiedziałbym tak, jeden przecinek trzy drożej niż w Polsce w przeliczeniu za złotówki, czyli biorąc pod uwagę wszystkie inne europejskie miasta, to jest naprawdę, naprawdę tanio. E, idę teraz do Panteonu. Do Panteonu jest wejściówka za darmo, czyli coś dla mnie idealnie na Żydówie. Jakiś chłop dobrą historię mi opowiedział na temat Fontanny di Trevi, do której teraz idziemy, że jak wrzucisz jedną monetę, oznacza to powrót do Rzymu, dwie monety oznacza to romans, trzy, a trzy monety ślub i cztery i więcej równa się zniesienie akcyzy na alkohol w Polsce.
Dzień trzeci, pogoda się trochę zjebała, ale w sumie nic z tego. Dzisiaj tak w planach było zwiedzanie muzeów watykańskich i całego tego pakietu. Koszt to jest siedemnaście euro. Ja zapłaciłem jeszcze cztery euro więcej za rezerwację wcześniej. Wydaje mi się, że to się przyda, bo chyba nie ma już terminów na dzisiaj. O, witam wszystkich. Jestem już po czterech godzinach zwiedzania. Dzisiaj zrobiłem niemalże wszystko. Nie no, wszystko chyba, co miałem w planach, czyli miałem w planach odwiedzić Muzea Watykańskie, Kaplicę Sykstyńską i Bazylikę Świętego Piotra. Wszystko zrobiłem w jakieś cztery i pół godziny. Jak będziecie się wybierać, to weźcie koniecznie jakieś kanapki do Muzeów Watykańskich, bo tam spędzicie jakieś dwie trzy godziny, zależy jakim tempem. Moje było dosyć szybkie, ale mimo wszystko to i tak jest męczące. Weźcie wygodne buty, bo napierdalać was będą nogi jak grom z jasnego nieba. A do Bazyliki Świętego Piotra wchodzi się za darmożkę, czyli coś, co muminki lubią najbardziej. W pakiecie za darmożkę macie wejście do tego, do groty watykańskiej, czyli tam do tych podziemi wszystkich, gdzie są te różne grobowce i tak dalej. Ale jak dopłacicie osiem euro, czy coś koło tego, to możecie sobie wejść tam na górę. Zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jak nakarmicie gołębia mozzarellą? Właśnie to. szesnasty level ewoluował mój ziomek. No, także pora na jakieś krótkie, jakieś krótkie podsumowanie na tle mojego chyba ulubionego miejsca w całym Rzymie. Ile kosztowała mnie cała wycieczka? Łącznie, z-, zaczniemy od lotu. Lot łącznie z kosztami odprawy i tak dalej, i kosztów lotniskowych w obie strony kosztował mnie dwieście osiemdziesiąt dwa złote chyba. Po pierwsze, wydaje mi się, że to nie jest drogo, ale po drugie dało się to zrobić jeszcze taniej, jakieś pięć dych taniej, ponieważ ja to kupiłem w weekend jak frajer, a nie kupuję się lotów w weekend, bo wtedy są bilety droższe. Robią kasę po prostu w takich kurwa leszczach jak ja. Koszta hotelu pięćset sześćdziesiąt dwa złote. Wydaje mi się, że bardzo zajebista cena, biorąc pod uwagę, że macie jakieś tam, tam śniadanie w spoko restauracji, gdzie jest kawa i jakiś tam croissancik w bardzo dobrej lokalizacji, czysto, naprawdę dam chyba dziewięć albo dziesięć na, na bookingu za cena do jakości, fenomenalna opcja. I za żarcie, ile wydałem na żarcie? Jakieś chyba, wydaje mi się, że w przeliczeniu, połączeniu wszystkiego to około osiemdziesiąt euro, tak miękkim chujem licząc. Czy to dużo? Wydaje mi się, że nie są miasta kurwa w Europie, które kosztują x razy więcej, a to jest, no, w Rzymie, a biorąc pod uwagę, że w Rzymie możecie spróbować włoskiej kuchni, czyli takiej czegoś, co jest kurwa wow. I to nie ma czegoś takiego, że jecie kurwa spaghetti bolognese z Fix Knorr i pizzę kurwa Giuseppe z, z piekarnika, tylko naprawdę wyższy level jedzenia jest, to jest, to jest spoko. I można zrobić to jeszcze taniej, lecieć na jeszcze większej żydówie, wpierdalać bułkę z masłem, ale no wolałem tego nie robić, ale jeśli byście chcieli, to tak naprawdę można się zmieścić i w trzydzieści euro, tak mi się wydaje, yy, koszta wejściówek.
Łącznie wszystko wyniosło mnie to, za co płaciłem, dwadzieścia siedem euro, czyli w przeliczeniu jest to tyle. Te koszty obejmują Koloseum, Forum Romanum, Palatyn, no i tą drugą część za dwadzieścia jeden euro. Muzea Watykańskie, Kaplicę Sykstyńską i Bazylikę Świętego Piotra. Można tam jeszcze wykupić jakieś inne rzeczy, typu wejście do Zamku Świętego Anioła, ale to już nie chciało mi się pierdolić, to i bez sensu większego. Można to zrobić jeszcze taniej, bo ja osiem euro koszta z tego wszystkiego to jest. To są koszty rezerwacji przez internet, ale nie chciałem przyjechać do Rzymu i okazałoby się potem, że kurwa nie ma miejsca dla mnie w którymś z tych rzeczy, dlatego co rezerwowałem przez internet na oficjalnych stronach, do których link podam w dołu, albo sami sobie poszukać, ale można zrobić to jeszcze taniej, bo w grudniu wtedy, kiedy ja jestem, wydaje mi się, że, że tych biletów by wystarczyło, tylko po prostu trzeba poczekać dłużej w kolejce, ale chuj tam. I chyba to tyle, łączny koszt to jest tyle. W przeliczeniu na złotówki, czy warto? No, wydaje mi się, że tak. Co, <laughs> kurwa. Miasto jedno z lepszych, w jakich byłem, dziewięć na dziesięć albo dziesięć na dziesięć może nawet, to jest co robić. Byłem tu trzy dni, takie pełne trzy dni, bo przyjechałem, przyleciałem tutaj o dziesiątej, już byłem w Rzymie i cały czas non stop chodziłem przez całą wycieczkę, zrobiłem jakieś siedemdziesiąt pięć kilometrów piechotą. Wiadomo, nie każdy ma takie tempo jak ja i tyle kurwa chęci na coś takiego, więc możecie też śmigać komunikacją miejską. To też jest dobra opcja. I co jeszcze z takich istotnych rzeczy, jak będziecie wchodzić do Kaplicy Sykstyńskiej, to warto sobie tam pooglądać, poczytać coś na YouTubie, znaczy poczytać coś w internecie albo pooglądać na YouTubie rzeczy związane z interpretacją tych fresków, które tam są, bo dużo lepiej się to ogląda. Jest większy fetysz do tego wszystkiego i naprawdę jest, jest swag, że tak się wyrażę, jak wiecie o co chodzi, kurwa, z tymi rękami i tak dalej i ze wszystkim. Jeszcze taki protip taki mega istotny, to nie bierzcie bransolety na łapę. I tyle. Dobra. Trzymajcie się, buziaki.